Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z XCOM Enemy Unknown. Witajcie, moi drodzy. Dobrze, słuchajcie, cóż ostatnio widzieliśmy, mianowicie udało nam się zestrzelić pancernik obcych. No i też wybraliśmy się na jego pokład. No i walki były ciężkie, strasznie dużo ich tam było, ale daliśmy sobie radę. Tutaj jakiś potężny okręt obcych na orbicie Ziemi został odkryty przez nas. No ale nic, zobaczymy, jak się tutaj nam sytuacja dalej potoczy. Dobrze, skanujmy w poszukiwaniu aktywności obcych.
Dowódco, Rada prosi o bezpośrednie połączenie na bezpiecznym kanale.
Okej, skoro tak, co my tu mamy? No jakieś zadanie. Utracono kontrolę nad jednym z meksykańskich placówek nasłuchowych na rzecz obcych. Nie znamy szczegółów, lecz stacja ta nie... <clears throat> Stacja ta jest niezmiernie ważną częścią naszej sieci wywiadowczej. Nie możemy pozwolić obcym na jej kontrolowanie. Okej, no dobra, wyślijmy tam naszych ludzi. Rozpocznijmy tą misję.
Doskonale. Czekamy na postępy waszych prac.
Okej, ostatnio też próbowałem nowych pancerzy, które, powiem szczerze, są słabe. Wolę tytany jednak. Co prawda nie zapewniają niewidzialności, aczkolwiek zapewniają dużo lepszą ochronę, co ma spore znaczenie. Dobrze, słuchajcie. Myślę sobie, że zrobimy sobie taki mały miszmasz. Mianowicie weźmiemy sobie tak. To jest pułkownik. Ty, kolej, sobie na razie odpoczniesz. Ty sobie odpoczniesz, kolego. Usuńmy. Weźmy sobie takich żółtodziobów przeszkolmy, ponieważ myślę, że ta misja nie będzie jakaś strasznie trudna. Kogo my tu mamy? Mamy snajpera. One for Dead. Czy snajperzy nam się przydadzą? No dobra, mogą się przydać. No cóż, bierzemy go. Dobrze wyszkolony snajper jest na naprawdę cenną postacią. Dobra. Teraz tak, bierzemy tego porucznika, tego majora. Tutaj mamy pułkownika. Dobra, koleś. Chociaż on ma zdolności psioniczne, a więc dobra, bierzmy go. Jeden pułkownik niech będzie. Teraz tak, ty koleś. A, to jest nasz snajper. Ale już też ma stopień pułkownika, więc może weźmy kogoś słabszego.
Tak, tu tak, dobra. I ciebie usuńmy i weźmy sobie... O, tu mamy jakiegoś majora, który też jest snajperem, a jemu się przyda dodrapać w końcu stopnia pułkownika. Tak jest, sokom. Bardzo ładnie. Teraz tak, tutaj mamy kolejnego. A, to jest porucznik, dobra, to niech będzie. Dobra, myślę, że z taką ekipą wyruszymy na to zadanie. Tak więc zaczynajmy. Zobaczymy, co tam w Meksyku słychać. No, może być interesująco. Odzyskanie mienia. Takiego zadania jeszcze nie miałem.
Szykujcie się, uderzeniowy 1.
Dobra, zaczynamy.
Tę misję przeprowadzimy w Meksyku.
Dobra. Guadalajara. No, ciekawie będzie. A więc zabawa będzie w Guadalajarze. O, tu jakiś teleskop chyba jest. U mnie jakaś taka baza obserwacyjno-wywiadowcza. No, ale nic, działamy.
Właśnie przyszła wiadomość od Rady. Straciliśmy łączność ze stanowiskiem monitorującym działania obcych. Naszym głównym celem jest zabezpieczenie tej placówki, aby jak najszybciej przywrócić jej pełną sprawność.
Okej, byle spokojnie. Nie szarżujemy na początku. Działamy w sposób jak najbardziej ogarnięty. Ty, kolego, tutaj się ustaw. Tak jest. Snajpera możemy ustawić tutaj. Na razie cicho i spokojnie. A jaki ty masz stopień? To jest chyba szeregowy. Dobra, na razie sobie kucnij. Dobra, ty kolego zabezpiecz tutaj tą część. Dobra, warta. Na razie cicho i spokojnie. Ale to się może zmienić. Dobra, ty na razie zostajesz. Ty koleś, widziałbym cię tu. Tak jest. Teraz tak. Tu mamy ciężkiego kolegę. Dobra, zróbmy tak. Ty koleżanko na razie tutaj. Warta. Ty. Ty na razie tu.
Koniec pierdzenia pszczołek, widzę wroga!
O ja. Chudzi. Mamy chudych tutaj.
Na szczęście się rozproszyli. Dobra, ty kolego musisz
Zbliżam się do wroga.
zmienić położenie. Przejdź tu. I na razie dostajesz wartę. Okej, nie jest źle na razie. Ty przechodzisz tutaj. Dobra, pilnujemy się, moi drodzy.
Widzę nieprzyjaciół.
O ja, kolejna grupa. Okej. Walisz. Ech, pudło, niestety.
Pudło!
Trudno. Dobra, obdartusy się pochowali. Dobra, ty kolego. Ty na razie tutaj. Chodźcie, chodźcie śmiało. Co zrobi? Będzie strzelał. Uwaga.
Walą jak wściekli!
Nic nie zrobił. Tak jest, dostał się. Strzał reakcji. Trafiony, bardzo ładnie.
Wróg zlikwidowany.
Ten strzela, uwaga. Trafił?
Zabierzcie mnie stąd! Natychmiast!
Kurde, zaczął panikować. Ech. Człowieku, spokojnie. Bez paniki. Dobra. Okej, przynajmniej wiemy mniej więcej, z której strony oni idą. Na razie się tutaj cofiemy. Jest warta. Dobra, strzelasz, koleś. Strzelaj tak, aby zabić. Ech, pudło.
Poprawiam celownik.
Nic z tego. Dobra, ty koleś, ustaw się tu. Dostajesz wartę. Dobra, ty na razie tutaj. W sumie mogłem ci to uruchomić, ale trudno. Okej, to jest ostatni z naszych. Schowaj się tu. Ach, wartę mieli. Trafili. Niedobrze. Dobra, ten się dostał tutaj. Obyś trafił. Został, pięknie. To jest zdjęty koleś. Okej, ten się tutaj skitrał.
Dobra, co ten robi? Strzela, uwaga.
Rozwalcie go!
Przygwoździł naszego. No ale spokojnie. Ten co? Podejdź tu, koleżanko. Strzelasz. Rozwal go. Tak jest, pięknie. Przeciwnik zlikwidowany. Może zabawimy się troszeczkę w przejęcie kontroli? Albo nie, po prostu walka umysłu. Co na to powiesz, kolego? Tak jest. Od razu go zabiło. Dobra, kogo my tu jeszcze mamy? Dobra, na razie warta. I tu sobie kucnij bardziej. Teraz tak. Ty przyjdź tu. No nic, musimy dalej wartę uprawiać. Ty, kolego, przejdź na tą broń. Przyjdź tutaj. Otwórz te drzwi. Dobra, i dostajesz wartę. O, pojawił się kolejny koleś. Uwaga, strzela.
Ej, zaraz tu kończę!
Znowu nas przygwoździli. O, strzela, uwaga. To ja nas tam poharatał. Dobra. Ale spokojnie. Spróbujemy przejęcie kontroli. Ach. Nie udało się. Dobra, ja myślę, koleś, żebyś się mógł tutaj ustawić. W sumie weź sobie to. A nie, bo już wykonałeś ruch. Dobra, strzelamy z pistoletu. Przywal mu. Lipa.
Chybiłem gnoja.
Lipa, lipa.
Zajmuję pozycję ogniową.
Dobra. Jeszcze przejdź tu.
Widzę nieprzyjaciół.
O, kolejni. Skubańcy. No, sporo ich tutaj. Dobra. Rozwal go. Zdjęty pięknie. Okej, ty kolego. 50% szans na trafienie. Jakbyś tutaj podszedł. Co my tu mamy? 56. Dobra, strzelaj. Łoż ty.
A, muszę się lepiej złożyć.
Niestety pudło. Podchodzisz tu. Dobra, strzelasz w głowę. Zabijasz. Tak jest. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tutaj. Ty dostajesz wartę na razie. O tak. Zdjęty pięknie.
UFO odstrzelony.
I o to chodziło. Uwaga, strzelają.
Krzyżyk na drogę.
Trafił. Ale nie wiem, ile obrażeń nam tam zadał. Znowu strzela z góry tym razem. Kurde. Mocno, mocno walą do nas. Dobra, przejdź tu. Likwiduj. Zdjęty pięknie. I o to chodzi. Teraz tak, ty.
Już ja ich dopadnę.
Troszkę przyspiesz, kolego, i skitraj się tu. Dobra, warta. Ty ustaw się tutaj. O ja, aleś ty mocno dostał, kolego. Rozwal go. Tak jest, pięknie.
Wróg zlikwidowany.
Jeszcze coś mamy. Dobra, ty kolego podchodzisz tu i leczysz go. Niestety trzeba.
Będzie bolało.
Dobra. Teraz tak, ty kolego tutaj. Warta. Dobra, ty na razie przebiegnij tu.
Tak jest. Coś się tu wydarzyło? Nie, na razie cisza i spokój. Dobra. Ten kolega tutaj podejdzie. Dobra. Ulecz go, bo chłopak troszkę oberwał.
Nie ruszaj się, nic ci nie będzie.
No i spoko. Dobra, podchodzimy. Tylko spokojnie. Ty możesz przeładować broń.
Mogę sypać dalej.
Dobra, panie snajper. Tu warta. Dobra, podchodzisz tutaj. Także warta. Ostrożnie i spokojnie. Nie mam pojęcia, gdzie oni jeszcze mogą być. W sumie to ciebie, koleś, wycofujemy tu, do punktu opatrunkowego. Bo mocno oberwałeś. Dobra. Dobra, ty tu. Naprzód, kolego. Otwórz sobie te drzwi.
Koniec pierdzenia w stołek, widzę wroga.
Mamy ich. Mamy ich. Kolejnych skubańców żeśmy zobaczyli.
Dotarli do centrum kontroli. Na szczęście nie uszkodzili go zbyt mocno.
No. Ohoho. Dobra, spróbuj go trafić. Ech, nic z tego.
No nie.
Dobra, przynajmniej wiemy, gdzie są. Tego leczysz.
Wracaj do walki, żołnierzu!
Tak jest. Dobra, ty pójdziesz budynkiem. Tak jest. Teraz tak, tu mamy pana snajpera. Spróbuj się ustawić tu. Niestety nie widzisz go. Okej, ty kolego tutaj. Warta. Chodź, chodź, chodź. Uwaga, strzela.
O cholera!
Na szczęście pudło.
No, spokojnie. Ten też strzela.
Walą jak wściekli!
Też spudłował. Tyle dobrego. Dobra, trzeba tam przyspieszyć. Dobra, ty kolego tutaj pod te drzwi podbiegasz. Otwierasz. Co, nadal ich nie widzisz? Chociaż czekajcie. Użyjmy może sobie tej zdolności.
Ja ich dopadnę.
Podejdź tu. Tak jest, mamy ich. Walisz. Tak jest. No i pięknie. Ty kolega jak najszybciej tutaj. Tak jest. Dobra, ty na razie ustaw się tu. Nie widzisz celu. Szkoda. Podchodzisz. Nowy. Dobra, teraz ty. Zlikwiduj go. Tak jest, mam cię.
Zlikwidowany.
Dobry. Uwaga, co ci robią? Zmienia pozycję. Będzie strzelał na pewno. Tak, wali.
UFO zneutralizowany.
Tak, trafił. A, tylko 3 punkty nam zadał. Szału nie ma. Dobra. W sumie tego mógłbyś użyć. Załatw go. Ach, nie udało się. Już myślałem, że będziemy mieć spokój, ale nie. Podchodzisz. Tak jest, spokojnie, spokojnie. Tu. Gazem. Dobra, spoko. Wchodzisz. Nie widzisz celu, na serio. Dobra. Włączmy mu to.
Już ja ich dopadnę.
Podejdź sobie tu. No, już widzisz. I strzelasz. Rozwal go.
Krzyżyk na drogę.
Tak jest.
Kolejny dzień, kolejna udana operacja.
No i o to chodziło, moi drodzy. Poszło bezbłędnie.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No i bezproblemowo. Kolejna misja za nami. O, i awansiki poszły. Nawet tutaj nasz kolega ładnie awansował. To sobie weźmy, to jest dobra zdolność. Przydatna bardzo. O, nasz nowy snajper. Bierzesz to. Chociaż dajmy mu ten widok drużynowy. Zobaczymy. Tutaj te dwa granaty mogą się przydać. Okej. Dobra, nasza. 12 zwłok chudzielców. Okej, troszkę hajsu.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
5 naukowców nam się trafiło. Bardzo ładnie. Na czym my teraz pracujemy? A, nad tą lancą fuzyjną. Dobra, jak to laboratorium. Okej, ci tu pracują pełną parą. Dobra. Na razie skanujmy.
Wykryto kontakt.
Co my tu mamy? Duży zwiadowca. Mutony, elitarny muton, eteryczny, cyberdysk, dron, ciężki szturmowiec. Szybowiec, przepraszam. 13 w sumie. Załogantów. Dobra, wysyłamy. A nie, to jest lądowanie. A, skubańcy. Dobrze. Dobrze, lecimy na miejsce. Lecimy na miejsce, moi drodzy. Musimy sobie tam dać radę. Kogo my tu mamy? Tu mamy panią pułkownik. Pani pułkownik na razie nie pójdzie z nami. Mamy tutaj kilku młodziaków, którzy się muszą nauczyć fachu. Aha, dobra. Musimy sobie wyszkolić dodatkowego żołnierza wsparcia. Dobra, weźmiemy Rock Game'a. Tak jest. Standardowe wyposażenie, moi drodzy. Dostajesz to, koleżanko. Chociaż w sumie apteczka by ci się przydała. Bierzemy dwóch snajperów. Tak, dwóch snajperów bierzemy. Kogo my tu jeszcze mamy? Chociaż wiecie co? Dział techniczny. Wiecie co? Przydałby nam się dodatkowy pistolet. Pistolet plazmowy. Wyprodukować poproszę. Tak jest. Jeszcze sobie zerknę tylko do odlewni. Ulepszone pistolety.
Granaty obcych. Weźmy to, to się przyda. To jakieś zdobywanie dronów, przygwożdżenie shave. Ja shave'u w ogóle nie używam. Budowa zaawansowana. O! Sektopody. Weźmy to. Budowa zaawansowana, to się przyda. No i też przydałoby się troszkę poprawić nasze pistolety. A jest. Dobra, odlewnia ma co robić.
Dzięki nam chłopaki z odlewni mają pełne ręce roboty. Dam im znać, że masz kolejny projekt gotowy do produkcji.
No i o to chodzi. Dobra, bierzmy się za tą misję. Albo dobrze, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy. Myślę, że tym lądowaniem tego UFO zajmiemy się już w następnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę krócej, ale myślę, że nie mniej ciekawie. Dobrze, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy. No cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem. Ciao. Do następnego.